Witam. Poziom ósmy, Ultima Underworld. Jeszcze... Jeszcze... Jeszcze gram. Jeszcze nie wygrałem. I walczę z metalowym golemem. Ojejku. Już z takim walczyłem kiedyś. O kurde, spadłem do lawy i teraz będzie mi trudniej walczyć, bo mogę... Wolniej się wycofuję teraz. Ale miałem szczęście. Został mi jeden punkt życia. Dobra, już mam osiemnaście, a mam za to jeden punkt many tym razem. I stąd Wisp. Gdzie to prowadzi? Do śmierci. Jak to? Dziwne w sumie. Nie wiem, co się stało. Chyba tam była pułapka. Tam była pułapka. Więc szybko robię gate travel. Gdzie jest great gate travel? Was rel por. I wezmę śpiwór przy okazji. I wezmę też ten... Albo nie, zaraz. Jak to zrobić? Nie, na razie po prostu zostawiam to w spokoju. Idę po ten śpiwór. Na razie go ten... Coś... Po prostu go wezmę. Eee, I co ja robię? Bo się zamyśliłem zupełnie, nie, nie wiedząc co, co chcę zrobić. Idę w złym kierunku. Nie, mam iść na południe. Mam iść na południe. Tak, tak, tak. Do poziomu ósmego z powrotem. Ale to nie będzie długo trwało na szczęście, bo znam przejście poprzez... Mm, poprzez kopalnię i tak dalej, i tak dalej. Czyli tędy. Tutaj. Okay.
No dobrze. Może tym razem pójdę w drugą stronę. Nie, zaraz, bo jestem tu. Tędy pójdę. Tak, czyli mam iść na zachód. Poprzednio tutaj nie polazłem, bo tutaj było przepaść jakby taka. Ach. Tym razem, kurczę, czas już poużywać tych różdżek, bo zmarnują się. No tutaj chyba mnie nie było, nie? No nie, tu mnie nie było. Nie, byłem tutaj, zaraz, jak to jest? Aha, byłem, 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 ja, dobra. To jeszcze dalej muszę iść na zachód, żeby coś nowego było, ale tutaj nie zaglądałem. A, to było tylko takie coś. Jeszcze dalej na zachód trzeba iść. Tutaj nie by... Aha, tu jest taki skok, tak? A wiecie, co ja zrobię? Lewitację zrobię. I przy okazji popatrzę sobie na dół. Ja tutaj chyba byłem oczyszczać z żywiołów, żywiołaków. No byłem, byłem. Dobra. Czyli jestem bezpieczny. A, trzeba trochę wyżej. A, szczur, szczur. Dobrze. I duch. Jak zwykle wrogi. Ale oberwał. I szczur znowu. W tym obszarze gdzieś powinno być ciało tego wielkiego maga, co coś tam, ktoś tam mówił ten. No, co jest grane? Dobrze, ładnie. Oj, zaraz, coś tutaj jest z tyłu. A to chyba nie jest wrogie nawet. Jakoś nie czuję się tutaj pewnie. Hmm. Porozglądam się. No nie ma. Nic tutaj ciekawego chyba. A... Dziwne. Dziwne, że tutaj jest tak pusto. Aj. A tutaj co jest? Kolejne takie pomieszczenie. Tym razem trochę rozwalone. O, i bez głowy.
Och, gdzie te głowy wszystkie tych bezgłowych są? <clears throat> Dobrze. Kupka kości. Tu coś może być ciekawego. A jest! Wiedziałem, poukrywane różne. Magical Red Potion. Mam nadzieję, że nie halucynacji. A coś tam na, coś tam na dole jest? Albo... A czy ja tutaj byłem? Byłem, byłem, byłem. Okej. No to jazda. Dalej. Tutaj. O. Jedzenie, co ciekawe. Woda. O nie, to szlak. Miałem szczęście. Miałem szczęście, że nie zostałem zatruty. Dobrze. I czegoś ty chronił, pająku? Okazuje się, że niczego chyba. Eee, aż dziwne bardzo. Nie ma tu nic ukrytego w tym. Na, najwyraźniej nie. To jest miejsce, gdzie można by pójść spać. I nikt by cię prawdopodobnie nie zaczepił, nie obudził, nie zaatakował podczas snu. Takie bezpieczne miejsce. A tutaj co jest? Ojej, ktoś tu jest? A to szczur tylko. Przy... A. Po raz pierwszy się wystraszyłem trochę, grając w tą grę. Myślałem, że to będzie golem. Bo gdzieś tutaj... Ej, jest! Właśnie tu jest! Tyś wrogi? Że tak powiem. Tak! Chodź no tutaj. O kurczę, ile tam rzeczy jest. Ale ja nie chcę tego przypadkiem zniszczyć, używając swojego fireballi. O kurczę, tutaj jeszcze nie ma, tutaj nic nie było na szczęście. Ponieważ używając czaru fireball można uszkodzić rzeczy, które leżą na ziemi czasami. Kamienny golemie, zginiesz. Mogłem sobie ustawić czar speed, ale... Eee, cztery ciosy już po tobie. Co to jest? I teraz pierścień. Pierścień niewidzialności, no proszę. Co powiecie na coś takiego? Pierścień niewidzialności. O, tutaj jednak, czyli jednak nie tylko w tamtym miejscu można zdobyć runę Was, okazuje się. Oni tym też tutaj jest. A tu już jest sam koniec gry. Więc... O, i tutaj ma... Za ciężkie? Eee... Dobra, to coś tutaj trzeba zostawić. Macę.
Coś, co jest? Słyszę coś. A to to jest? A to to mogę wywalić zdecydowanie. To też mogę wywalić. Pierścień niewidzialności. To sobie użyję. Mam nadzieję, że nie ma żadnych takich efektów ubocznych. To mogę wywalić. No. Ma co. Jesteś taka fajna, że po prostu nie chcę cię zostawić. Tu coś jest. A, Magical Scroll. Dobra, niech ci będzie, że zidentyfikuję. Zanim mi się skończy czas. Co my tu mamy? Freeze time. A nie. Zostaw. Eee, czy coś tu jest ciekawego? Oprócz tych kości, które całkiem przypadkiem biorę. Ponieważ czuję, że powinienem. No nic, nic. Nie biorę tej freeze time, ponieważ sam mogę rzucić ten czas. Czar. Poza tym nie obawiam się tutaj żadnych ciekawych, trudnych walk. Więc... Więc czas na przerwę. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Ultimę Underworld.